Siemano. Siemano.
Mano, mano.
Kopiemy dzisiaj nowe pole po ziemniakach. Niedawno musiały być zebrane ziemniaki, bo ostatnim razem jak jechałem, to jeszcze, to jeszcze leżały na polu. Pole nówka sztuka nieśmigana, jeszcze tutaj żeśmy nie chodzili. Także zobaczymy, co będzie. Ale jest, jest fajnie, bo jesteśmy, kurde, praktycznie w, w najbliższym sąsiedztwie katedry. Ona tam jest za tymi drzewami zaraz, także podejrzewam, że, że może coś tutaj ciekawego wyjść. Tym bardziej, że na tych wszystkich do, okolicznych polach no, wychodzi dużo średniowiecza, także trzymamy kciuki, żeby coś wyszło. Szefowa, co się chowasz za mną?
Bo ty chodzisz, <laughs> no to co ja mam latać?
I co? Jedno takie poletko też tutaj jest fajne, na którym rekordy w sreberkach wychodzą. Ale niestety, no już zebrane, zasiane, także ciężko się na nie wbić. Rolnik nie ten, nie zostawia, nie, nie daje pochodzić.
Nie daję.
Także tam to naprawdę trzeba trafić, żeby, żeby akurat się wbić, kiedy, kiedy ścina kukurydzę, bo podejrzewam, że tego samego dnia jeszcze albo na drugi dzień już zasiewa. Dobra, nie o tym. My ruszamy w teren, zobaczymy, co wyjdzie. I co? Trzymajcie kciuki, żeby coś wyszło, łapki w górę i tak dalej. My lecimy w teren, widzimy się przy pierwszych fantach. No i słuchajcie, u mnie pierwszy sygnał i pierwszy fancik, kuleczka. O, sorry za ten wiatr, ale, ale Ania idzie. Chodź tutaj, tak się odwróć, żeby nie wiało.
Co, że ja idę.
Pokaż, co masz. A, plomba.
Mówię, że plombę mam.
Ciekawe.
Nic ciekawego, ale plomba.
No to pierwsze jakieś fanty. U mnie pierwszy raz kulka, a później, a później były same puszki.
Dawaj, rzucaj tę plombę tu, niech myje się.
Czekaj, zobaczymy. No taka dość trochę starsza, nie jakaś mega stara chyba. Chyba, bo pewności nie mam, ale nie widzę tutaj nic dobrze na niej. No nic, gratuluję pierwszego fanta.
Masz, nie, masz, wrzucaj.
No. I Pietrunia ma swoją plombkę. Tak mi się wydaje. Tak. Czy to z literkami jakimiś, czy... T, E, T, E, E, T S, E, T S. Też starsza, na bank starsza. Taka jakby niedomknięta, kurde. O. Ale tu też coś, coś tu było. Dobra, mam plombę. Fajnie, także jest jeden jeden w plombach. Jest kolejna ładna plombka. Czekajcie, ten pasek mi tu fruwa. Co to za hałasy? Czyścimy.
Kurde, ona z tą ziemią była lepiej widoczna, ale... A może to nie plombka? A może to żetonik, kurka wodna? Może być żetonik, tokenik ołowiany. Chyba tak. Chyba jest ładny, ładny, gruby tokenik. Tak mi się zdaje. Aczkolwiek pewności w stu procentach nie mam. Patrzcie, z jednej strony okienko, a z drugiej kółko od motoroweru, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy to, czy to plomba była, czy, czy jednak tokenik, ale, ale jest fajne. Sprawdzamy. Jest dużo sygnałów, ale mówię, większość to śmieci. Tu był drugi. Tego sobie wykopaliśmy. Dobra. Tu leży ten. Kurde. Masakra, ile tego jest. Żeby to były fanty, to byłbym happy, kurde, bo to jak skarb. Kopiesz, kurde, wykopujesz coś cały czas, a w dołku dalej wali. Dobra, to sobie zaraz zobaczymy. Zobaczymy te dwa sygnały, co mamy wykopane. Tu zaczniemy od tego. Chociaż kurde, nie pamiętam, gdzie on tu był. Mogłem sobie sprawdzić tym wykrywaczem najpierw. Czekaj, to wykrywacz zabierzemy. A, tu jest, dobra. Tu jest ćwiek. Dobra, cicho, cicho, pimpek. Tu jest ćwiek. To ja go tu odłożymy. Tu coś było, nie? Z tego co pamiętam. Co? Tu mamy śmieciąga. I patrzymy co... Tu stawiam, że będzie reszta tej puszki. A jednak nie, jednak kulka. O, weź. Sorry za te kurde. O, jest kulka. Już dzisiaj czwarta.
O matko, nic.
Co masz?
Nic nie mam.
Jak nie masz nic?
No nie, od tamtego, tego mam tylko...
No to kurde, no super klamerka, to co mówisz, że nic nie masz?
No ale... No ale poza tym nic nie mam.
To masz najlepszego fanta jak na razie tego dnia.
No, no, mówię, no. O, myślałam, że żelazo biło na żelazo, leżało na wierzchu, kopnęłam nogą.
No. O.
<laughs> Myślę, dobra, spróbuję, wezmę pinpointerem, wezmę i patrzę, jaka klamerka. <laughs> Bo waliło na żelazo, tak burczało.
Super. Klamereczka, kurde, elegancka.
No ładna. No ale mówię, no tylko mam to, więc nic nie mam.
No, to ja lubię z tym takim pogrubieniem. No to masz, gratuluję.
To nie wiem co to. Myślałam, że to naparstek na początku.
Ech, ale coś starego, ale może jakieś okucie od, od laski.
O, mam coś takiego, jak chcesz.
To to nie, to jest od, od jakiegoś, od jakiegoś, nie wiem, kranu albo od czegoś tam.
<laughs> Ale no, chciałeś, żebym ci coś pokazała, no to widzę, to pokazuję.
No, ale masz klamerkę, super. No teraz niedaleko tego miejsca, co za nią się spotkałem, wychodzi taki inny trochę fancik, nieołowiany dzisiaj, pierwszy. E, mianowicie chyba fragment jakiejś klamerki starej. Tu miał zdobienie, nie wiem, czy to będzie widać. No jak nie, to na podsumowaniu wam pokażę. No takie coś innego, może coś się zacznie dziać w końcu. O, jest zwyciężczyni konkursu na pierwszego wycierucha. Trafiła coś. Pewnie jakiś ordzik albo liardzik. Większe, starsze. Stawiam na jakiś siedemnasty, raczej osiemnasty wiek. Może siedemnasty, może osiemnasty, no. No ale totalny wycieruch. No ale monetka to monetka, pierwsza to dobra.
No waliło, no, waliło na żelazo.
Nie, niemożliwe, że na żelazo.
No, mówię, jak burcza.
Może żelazo obok leżało.
Nie wiem, nie wiem.
No, no właśnie.
Nie machnęłam jeszcze raz.
Gratuluję, szukaj dalej, takie, żeby było coś widać.
Zgubiłam siebie w nocnej.
Dwa sygnały obok siebie. Jeden tu gdzieś bardziej z tej strony, już zacząłem kopać. Ale tu kurde twardo. Dzisiaj cały poranek padało, ale... Dobra, ten jest tu na wierzchu. A ten drugi chyba, że to jeden taki kurde dawał się. Nie, są dwa. To nie, myślałem. O, łuska, a to? Czyżby czubek od tej łuski? A nie, klamerka, o patrzcie. Ale się udało. <laughs> Dwa sygnały. Cicho, już, już Pimpek, cichutko. Już spokojnie. Nie musisz krzyczeć. Łuseczka szczelona.
Coś tam widać, jakieś piętnastkę. To chyba z pierwszej wojny światowej jeszcze tu z takim, z takim kurde, jakby pierścieniem wiodącym. Ale ten, ale takiej jeszcze nie widziałem, powiem szczerze. Z tym takim tutaj karbowaniem dookoła, nawet podwójny taki paseczek. Dobra, to nie zmienia faktu, że to idzie do śmieci, ale klamereczka jest zacna. Fajna klamereczka. Także super fancior. Nie wiem, ja szukam dalej, ale tak mi się wydaje, że Ania szykuje się do startu. Czyżby coś znalazła, czy nie? Mały sygnał, no idzie, Ania idzie. A tu u mnie mały sygnalik jakiś. Trzeba powiedzieć, że z tych małych sygnałów to albo drobinki ołowiu, albo kurde nakopałem dzisiaj dużo takich samorodków, aluminiowych samorodków. A to? A to chyba kawałeczek ołowiu, albo ten... Tak, jest to aluminium badziewne. No, to takich kurde aluminiowych drobinek to już dzisiaj nakopałem. Aż dziwne, skąd to się tyle wzięło tutaj na tym polu. Co tam masz? Co znalazłeś? A, jakiś kurde chyba, że, chyba żeton.
Ale przy okazji ten się chyba ułamała ta resztka, nie wiem.
Gdzie, no. Chyba żep, żeton jakiś szesnastka, albo to było ta. Albo to była łuska.
Nie wiem, co to właśnie.
Coś tam jeszcze napisane jest na tym, no. A już taką szesnastkę coś kojarzę kiedyś. Gdzieś kiedyś.
Mówię, to ja nie wiem, czy nie jest ciąg dalszy.
No, na pewno, no.
No.
To chyba, właśnie mówię, nie wiem, czy to albo od żetonu, bo to z tej z drugiej strony tak wygląda jakby...
Dzieło siły. Ja się nie wiem, co to jest.
Jakby coś tu z drugiej strony miało być jeszcze. Albo, albo łuska taka.
Nie wiem właśnie, co to.
No, dobra, proszę. Kurde, sygnał praktycznie na samym wierzchu. Jest podkowa na szczęście, dawno nie miałem. Zobacz, co mam. Idzie Ania z naparstkiem.
Naparsteczka.
Pokaż.
Ja ba ba da ba ba da ba da da ba du.
Pokaż, pokaż. O kurde, ale jest ładny.
<laughs> Ja śpiewam.
Ładny, duży, to będzie starszy. To nie taki kurde dziewiętnastowieczny, to jest starszy.
Ja mówię, że chyba będzie starszy.
Super, no.
Ciężki, bo ten piach jeszcze nie wydubałam.
Piach, ale on jest ten, on jest... Yy, to jest zlany chyba z tego. Lany, kuty, czy jakie tam. Lany. Sam jesteś lany.
<laughs> Ja cię zleję, jak chcesz.
<laughs> Sam jesteś lany, kurde.
<laughs> Jak to ci mogę zlać zaraz.
Masz, super. No to masz, kurde, powiem ci, że to jest chyba fan dzisiejszego dnia, ten naparstek.
Mhm.
No, piękny. No to dzisiaj rządzisz. Chyba jest nabijeczka, ale taka Albo guzik to był. Ale wydaje mi się, że to nabijeczka. Tak, to była nabijka, bo tu widzę tylko jedno miejsce pojedyncze. Ale w takie, w kształcie takiego kwiatka. Zobaczcie, jaka ładna. Super. Przy samej tej nabijce, tym kwiatuszku, kolejny sygnał. Nawet kroka nie zrobiłem. I chyba mam, chyba mam sreberko. Chyba mówię, bo jeszcze nie widziałem, tak jakby rancik mi się tutaj... Tak, jest połóweczka. <laughs> Kurde, wiedziałem, że tu musi wyjść. No i wyszło. Piękny stan. Ta jedna strona trochę wyślizgana, ale ta druga z krzyżem superancka. Tak się prezentuje. Ta jedna strona jest lekki zajazd, ale druga druga już bardzo fajna. Nie wiem, czy to będzie... Kurde, nie będę to zgadywał, bo bo nie wiem, tak mi się coś pierwsze z gentem kojarzyło. Szczególnie ta tutaj strona. Ale pewności nie mam. Zobaczę sobie w domu. Ale chyba tak. N T to będzie gent. Petarda. <laughs> Wiedziałem, że tu musi wyjść, bo na tym polu tu za mną, na tej kukurydzy, to jest w zasadzie pierwsze pole, które tutaj trzepaliśmy w tej okolicy. No i powychodziło, powychodziło dość sporo. Jeszcze wtedy nie nagrywałem filmów. Także po sąsiedzku wyszło pierwsze srebro. No i oby nie ostatnie. Coś długiego. Ale tu taki... Tu jest najmocniejszy sygnał w tym miejscu. A to ewidentnie gdzieś tu się dalej ciągnie. Nie wiem, czy to nie będzie jakiś niewybuch przypadkiem. Trochę podkopiemy, zobaczymy. Może się, może się coś ujawni. O kurde. Dobra. Nie będę was tu męczył kopaniem dziury. Słuchajcie, do czegoś się już dokopałem. Patrzcie, to nie jest niewybuch. Jest taki kawałek jakby podłuże, podłużnego metalu, żelastwa. Nie wiem, zobaczę, spróbuję to kurde podkopać, ale tam jest strasznie kurde sucho i tak twardo, że, że jest no... Na początku kurde baliłem, bałem się wa- walić w to łopatą, bo nie wiadomo co tam było, już pinpointer już mi to łapał. No ale teraz już strachu nie ma, bo mówię, bo to na bank nie, nie jest niewybuch. Więc e, spróbuję, no, spróbuję to jakoś podkopać, zobaczyć co to jest. Kurde, powiem wam, że nie wiem, czy to nie jakaś wanna zakopana, bo tutaj kurde tak wygląda, jakby emalia z tego schodziła.
No wanny to mi się nie chce odkopywać. Zobaczcie, tu kurde widać niebieską farbę, także to na bank nie jest nic starego. Odpuszczam ten sygnał. Szkoda mi czasu, bo robi się późno, a jak srebro wyszło, jeszcze chcę trochę pokopać. Ja już myślałem, że kolejna kulka, bo sygnał praktycznie taki sam, ale wygląda na to, że trafił się przęśliczek. Taki prowizoryczny. No, taki inny, ciekawszy fant. Ale coś mi się zdaje, że dzisiejszego dnia to tu padnie rekord, jeśli chodzi o kulki. Po długich bojach mam i ja swojego pierwszego wycierucha, ale nie wiem, może jeszcze z godzinka. Także nie wiem, czy wyjdzie kolejny. Nic.
Razem z tym.
Przyszła się szefowa pochwalić. No i ładną klamereczkę trafiła, kompletną. A u mnie to, co na początku trafiłem, to tak właśnie myślałem, że, że to jest ta właśnie część, ta blaszka.
Ja tak trafiałam, to tylko te blaszki, bez tego.
No, ładna.
No i teraz się trafiła razem z tym.
W całości, no.
A ciężkie?
No, u mnie też kulek, kurde, pełno.
Ciężkie to od kulek? <laughs>
Kulek, kulki wygrywają dzisiaj.
Dawno nie było. <laughs> No.
Dwa kroki i, i trafiła się piękna klamerunia. No kurde, super.
Ja mam taką mniejszą chyba stamtąd.
Dzisiaj, dzisiaj to klamerki rządzą. Ja nie, no rządzą kulki, ale, ale poza kulkami to klamerki. <laughs> Idziemy do Ani zobaczyć.
No, ja mam jeszcze z tym.
Ale faktycznie, no taka sama jak kurde, jak moja.
Jak mówię, twoja.
Identyko, no. Tylko jeszcze kompletna.
No mówię, jeszcze ma ten.
Super, kurde, gratulacje. To jest fajne.
No.
Proszę.
Dzięki. A nie, nie wygnę, bo, bo pęknie.
Nie, nie wyginaj. Chyba to kenik ołowiany. Nam się zdaje. No, ale ładny, duży byłby. Kurde, ciekawe co tam po drugiej stronie, bo tu z tej strony takie, takie kulki, kropki. Ale jest zgięty, no i nie będziemy rozginać, bo, bo go szlak trafi.
Zobaczymy, jak to się wodę wrzuci piachu.
Podsumowanie będę jutro nagrywał, bo teraz już jest taka szarówka, że nic tam może nie być widać. Bez sensu, ale my jeszcze oddalamy się od samochodu.
Idziemy na... Jak to po naszemu, po mojemu i się mówiło, idziemy na szaber.
Bo i nie szaber, bo to leży na polu, to se można wziąć.
No dobra, ale już leży na polu, ale
Na szaber to byś szła jakbyś ten, z, z tym, z łopatą i kopała komuś po polu, to tak. A tak idziemy pozbierać sobie jeszcze fanty.
ja, ja to na
Bo takie leżą bulwy, że aż żal, kurde, zostawić na polu. A jest ich dość sporo w jednym miejscu, także idziemy sobie pozbierać ziemniaczków.
Może rolnik sobie ten zostawił, a my, a my zabierzemy.
No, na, na pewno. On, on, wy, on już wywiózł, kurde, na ten, na wywrotce <laughs> wystarczająco. Dobra, to by było na tyle. Podsumowanie dogram jutro. Jakby co, to trzymajcie się. Do następnego. Łapki w górę. My zadowoleni, nie wiem jak ty, szefowa, ja tam jestem zadowolony.
Pewnie, bo tyle kla- klamerek mam i jeszcze jedna się trafiła.
No, o, tych kulek się tyle nakopałem, że kurde, jak tu się nie cieszyć.
No. Kulki to fajne.
<laughs> Ale wpadło srebro, wpadły, wpadły klamerki.
Na parseczek.
Coś innego niż zwykle. Super.
To zbieramy.
Kurde, cała torba ziemniaków, żeby się tylko uszy nie urwały. <laughs> Kurde.
Cieszy się. Za, na zimę.
Zapas na całą zimę. <laughs> Ja pierdzielę, ale torba dobra.
Widzisz?
Torba dobra, bo wytrzymała. Jeszcze może, może puścić, bo jeszcze ze dwadzieścia metrów do samochodu, ale przez całe pole dała radę, kurde, ale my już ledwo wytrzymali.
To było worek pójdź do ziemniaków w razie.
O kurde, aż mnie ciągnie po ręce.
Dobra. O panie, mój kręgosłup.
Dobra, teraz to już na pewno pożegnanie, koniec.
Koniec. <laughs>
Widzieliście, pełna torba skarbów. Super. Do następnego, pa.
A.
No i przyszedł czas na podsumowanie obiecane. Zobaczcie, ile tych kulek wyszło. To są moje. Tu Ani. U mnie prawie trzydzieści, dwadzieścia dziewięć sztuk. E, u Ani, nie wiem, dwanaście albo trzynaście. Co fajnego. Pełno klamerek. U Ani naprawdę takie kurde ciekawe. Ta jedna cała, kompletna. Właśnie, o. Ja widziałem, schowała sobie takie coś. Tego było od groma, to tak jak mówiłem, samorodki aluminium. To oczywiście jest śmieć, ale chciałem wam pokazać, że tego naprawdę od groma wychodziło. No i ten tu na parstunio, piękny.
Piękny, cały, stary, średniowieczny naparstek. To coś pewnie od ten, od jakichś tam e, klamerek może. Może od klamerki, może od, od jakiejś tam zapinki. Jakiś tam wycieru, guzik. A, i te, zapomniałem. Tokeniki ołowiane, jeden taki duży, zgięty niestety. A tu połóweczka takiego mniejszego. Nie wiem, tam nie, nie widać za, za dobrze, co tam na nim było. A u mnie też parę klamerek. Ta jedna najładniejsza. Kulki to już wam pokazywałem, jakieś takie pierdółki. Ta średniowieczna Pandora. To coś, nie wiem co to było, to jest jakieś jakby z ołowiu. Ale co to było? Trudno powiedzieć. Jakaś tu łapka. Guzi-, guziczki. Nawet nie, jeden guzik to był, ale to już jest stan opłakany, a to, to takie dziwne. Myślałem, że pół kulki, ale to takie wklęśnięte tutaj jest z jednej strony. Nie wiem co to było. Zakończenie końca pasa. Ta nabijeczka wycierów, no i tutaj najlepsze. Połówka, jeszcze przyznam się nie sprawdzałem, ale będziecie mieć na pewno potwierdzone w opisie. Wydaje mi się, że to jest połóweczka denarka z Gentu. No i ładny tokenik, taki grubasek. Tak mi się wydaje, że to tokenik. Może być jeszcze, że plomba, ale wydaje mi się bardziej, że tokenik. Aha, no i tu też jedna plombka fajna wyszła w całości. O. I oprócz tego taki, taki kawałek yy, ołowiu, ale gdzieś z którejś strony się dopatrzyłem właśnie tych takich samych kreseczek jak na tej. Tych o. Chyba w, tu jak myłem może. Gdzie one tu były? Chyba tak. No, to, czyli zwłoki drugiej, takiej samej. Tak to się ogólnie prezentuje, naprawdę fajnie powychodziło. No kulek to kurde arsenał. Do następnego.
Hej.